No siema, panie.
Elo mordeczko, jestem tak niewyspany.
Ja też.
Ja bardziej.
Ale kawa mnie postawiła na nogi. Dobra, ciśniemy na miejscówkę. Lecimy, zaraz będziemy nad wodą. Ale zasmrodził. Jak to diesel. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wędkuj z Bigfootem. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z batem nad Wisłę. Jednak nie będzie to zwykła wyprawa tylko z batem, gdyż rzucam również jednego feederka. No i zobaczymy, co się będzie działo. Dzisiaj jestem również nad wodą ze schabem. Dawno się nie widzieliśmy, już z jakiś miesiąc czasu, a to wakacje, a to coś tam wyskakiwało nam. No ale w końcu udało nam się spotkać, także za chwilę zaczynamy łowienie, jest godzina czwarta rano. Biorę się za mieszanie zanęty.
Ile cała paczka poszła?
No tak, dwie paczki zanęty. Na dwie osoby to wystarczy, dwa kilo spożywki, do tego z dwa kilo gliny.
Zan...
Akurat tyle dzisiaj mam, także tyle sypię do wiadra.
Jedna zanęta Van den Dynde,
I Van den Dynde, druga.
a druga nie.
Druga też Van den Dynde.
Van den Dynde?
Też Van den Dynde.
A tylko ta inaczej wygląda.
Kolega, po, tak, kolega powiedział, że to świetne zanęty, to stwierdziłem, że muszę je dzisiaj sprawdzić, czy faktycznie takie dobre.
Myślisz, że dobre?
Ładnie to pachnie? Będzie ładnie? Będą ryby brały?
No, pachnie jak traper.
Spodoba im się? <laughs> Pachnie jak traper. Ale teraper taki zły też nie jest, no, wbrew opiniom.
Pa... Pa... Pachnie jak zanęta dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za pięć kilo, a tutaj mamy dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za jeden kilo.
Ale wypiła wody. Trzeba więcej.
Bigfoot jak zawsze antropoformizu-, antropomorfizuje zanętę i uważa, że ona pije, ma uczucia, zachowuje się jak człowiek. No pokaż, jak ona pije. Ale pije.
Ale pije, ale pije.
O!
A ty dzisiaj masz swój super zestaw bacika trzymetrowego? trzy i pół? Nie wiem. A może cztery? Ale to jest ten super bacik, na którego złowiłeś tego fajnego leszcza rok temu.
Cztery. Człowieku, bo ja nie muszę daleko łowić.
Nie musisz. A dzisiaj potwierdzisz tą tezę?
Się okaże. Przede wszystkim ja dzisiaj, jak zawsze, będę łowił selektywnie,
Słuchajcie, słuchajcie, <laughs> drodzy widzowie, Schab łowi selektywnie.
czyli będę łowił ryby w wymiarze i te, które nie mają okresu ochronnego.
No wiesz, zależy jaki sobie wymiar ustalisz.
Wymiar i to, to P Z W ustala, a nie ja.
<laughs> Póki co, jak widzicie tutaj za mną, nie widać kompletnie żadnych ryb. No poza pojedynczymi uklejkami pół metra obok, gdzie jest ten spławik? A, obok tego spławika. Świetnie wyważonego. <laughs> Zobaczcie. Ledwo co zdążyłem zanęcić, minęło piętnaście minut. Pierwsze branie i jest pierwszy wiślany tegoroczny leszcz. Całkiem fajna ryba. Acz nie wiem, czy będę łowił na tego bata. Czy to będzie jednak z batem nad Wisłę, czy z feederem nad Wisłę. No. Rzucamy go. A, gdzie siatkę wrzucić. Jakiś kamyk, co? Mi się przydał.
Ja chyba też zaraz zmienię taktykę łowienia.
Czyli taktyka Bigfoota działa. Tak jest.
Ja po prostu zrobię dłuższy przypon.
Ale co wam muszę powiedzieć? Podbierak oczywiście nie rozwinięty. <laughs> Sam podbierał. Podbierał w samą matnię. <laughs> Dobra, rozwijam podbierak, mówimy dalej.
Jest i nagrało się.
Jest ryba. Jest ryba. Jest kolejna ryba. Akurat włączyłem kamerę, ale mniejsza. To jest coś niedużego. Coś takiego w ogóle. Ładnie. Jest leszcz. Kolejny leszcz. Ale błyskawiczne branie. Patrzcie, kolejny leszcz. Tym razem trochę mniejszy. Z pół kilo może lepiej. No ale brania błyskawiczne, rewelacyjne. Tak ostro biorą. Ach! Jest większy leszcz. W końcu po dużym, dużym przeskaku jest większy. No, chyba największy. Tak, największy. Jest! Patrz, takiego jeszcze dzisiaj nie było.
No nie było takiego, bo mi się spiął znacznie większy.
No, z tego to nie wiemy, nie widzieliśmy. Ale to już ładna ryba, taka kilóweczka. Jak nie lepiej. No może z kilo dwadzieścia nawet.
Ja myślę, że on ma dwadzieścia deko max.
Nie no, jest spory, bo go wiesz, ledwo co obejmuje swoją łapę.
Bo ty masz baby łapy.
A jak spięty, zobacz fajnie. Tutaj delikatnie. Na skórkę. Oh. Piękny.
No dobrze, no widać, że to leszcz.
Schab właśnie zaciął coś na rosówkę.
Sum.
A, sumek. Jest nieduży sumek. No ale fajnie. Jakaś inna ryba. Pokaż wąsa. A, taki sumek. Warszawski rozmiar. <laughs> Ale gratuluję, no coś, coś innego, fajnie.
A dziękuję, dziękuję. Morda, jak ty to zacinasz gigantnie.
Mam i ja sumka. <laughs>
Pierwszy w tym roku?
Pierwszy w tym roku. Mam i ja swojego potwora. O, piękny, wiślany sum.
A, tam śmigam, dobra. Po dłuższej przerwie jest kolejny leszcz, siódmy dzisiaj. Podobny do pozostałych, taki może. Dzisiejszy połów. Parę rybek się udało trafić. Jak widzicie, dziewięć leszczy. Największa ryba i leszczyk z kilogram. Reszta też całkiem fajna. A także dzień jak najbardziej udany. Leszcze w miarę brał, jakiś sumek się trafił, sandaczyk. Super. Super. Tak jest. Tak jest. A ty, Schabu, jak tam dzisiaj?
Wyśmienicie.
Schab też dzisiaj złowił sumka. Tam jeszcze jednego czy dwa miałeś, ale tam spadły. Parę leszczyków. Także dzień jak najbardziej udany. Serdecznie polecam warszawską Wisłę, bo czasami, jak widać, coś da się złowić. To trzymajcie się, do następnego. Cześć!